W internecie jest sporo hałasu na temat tego, w jaki sposób rozliczać samochody. Chodzi oczywiście o samochody osobowe od stycznia 2026 roku. Fakty są takie, że już są przepisy, które na pewno wejdą w życie od stycznia. Niestety dla większości przedsiębiorców są one niekorzystne, to znaczy zmiany, które zostaną wprowadzone, będą powodowały, że mniejszą część kosztów samochodu będziemy mogli uwzględnić w kosztach podatkowych. O co w tym wszystkim chodzi? Właśnie o tym będzie ten filmik. Obecnie, jeżeli chodzi o samochody, to mamy dwa limity, które możemy sobie uregulować w kontekście kosztów. Jeżeli mówimy o samochodach spalinowych, czy też hybrydowych, czy też takich klasycznych, w tym momencie limit odliczenia w koszty wynosi 150 tysięcy złotych. Oznacza to, że jeżeli kupujesz auto za 200 tysięcy, to i tak w koszty podatkowe możesz sobie wrzucić 150 tysięcy, pozostała część będą to tak zwane koszty niepodatkowe, zwane również NKUP-ami. Natomiast jeśli chodzi o auta elektryczne i auta wodorowe, to ten limit obecnie wynosi 225 tysięcy złotych. Jeżeli kupujemy auta droższe, to wtedy musimy policzyć proporcje i zawsze wszystkie koszty rozliczamy tą proporcją. Natomiast od 1 stycznia 2026 roku nastąpi pewna zmiana. Mam takie osobiste odczucia, że jest to pewne zmuszenie przedsiębiorców do tego, żeby kupować samochody wodorowe czy też elektryczne, właściwie głównie elektryczne. Umówmy się, że samochody wodorowe na ten moment nie są w Polsce specjalnie popularne. No i zostaną wprowadzone trzy limity. Pierwszy, najniższy limit to będzie 100 tysięcy i będą to tak zwane samochody pozostałe, czyli to są samochody, które z jednej strony są samochodami spalinowymi, czy też samochodami na ropę. To są samochody, które generują powyżej 50 gramów dwutlenku węgla na kilometr, czyli auta, które spalają, mają tak zwany wysoki poziom zanieczyszczenia, jakkolwiek sobie to nazwiemy. Tutaj limit będzie wynosił 100 tysięcy złotych. I umówmy się, że dzisiaj ogromna większość samochodów, która jeździ po polskich drogach, ale też samochody, które są w sprzedaży, emitują więcej niż 50 gram CO2 na kilometr. Oznacza to, że większość przedsiębiorców zamiast 150 tysięcy będzie mogła sobie wliczyć w koszty jedynie 100 tysięcy za zakup samochodu, przy czym warto dodać, że koszty zakupu samochodów cały czas bardzo mocno rosną. Drugi limit to będzie limit 150 tysięcy i tutaj mówimy o samochodach tak zwanych niskoemisyjnych. Tutaj spalanie powinno wynosić mniej niż 50 gramów dwutlenku węgla na kilometr. Tutaj bardzo często nowoczesne samochody, takie albo hybrydowe, albo hybryda w pluginie, mogą łapać się na ten limit, czyli ten limit będzie wynosił 150 tysięcy. Tak jak było dotychczas, samochody elektryczne i wodorowe, dla nich limit pozostaje na poziomie 225 tysięcy. Bardzo ważne jest to, że przepisy wchodzą w życie od stycznia 2026 roku. Oznacza to, że jeżeli na Twoich środkach trwałych znajdzie się samochód w roku 2025, no to powinien on podlegać starym przepisom, czyli jeszcze będziemy sobie mogli wrzucić w koszty 150 tysięcy bądź 225, jeżeli jest to samochód wodorowy czy elektryczny. Natomiast problemem są leasingi, a kredyty, dlatego że jeżeli umowa jest podpisana w 2025 roku, samochód jest odebrany w 2025, to teoretycznie podlegamy pod przepisy 2025 roku. Natomiast już są w mediach różne głosy, że istnieje pewne ryzyko, że rząd stwierdzi, że jednak takie samochody w związku z tym, że to są leasingi, a nie jest to nasz środek trwały, no to podlega pod nowy limit. Pewnie trzeba będzie poczekać na interpretację. Myślę, że najwięcej dylematów będzie w przypadku, jeżeli na przykład umowę podpiszemy w grudniu, a samochód odbierzemy w styczniu. A teraz pytanie, kiedy ta umowa wchodzi w życie? Tutaj pewnie zaczną się schody. Z mojej perspektywy wszystkie samochody, które są odbierane i podpisywane umowy w związku z nimi w 2025 roku, powinny podlegać pod przepisy z 2025. Jak będzie w praktyce? Tutaj pewnie musimy zaczekać na interpretację. Dobrym rozwiązaniem będzie kredyt, ponieważ w momencie, kiedy bierzecie kredyt na samochód, to samochód staje się waszą własnością, a później wy spłacacie kredyt, więc nie ma wątpliwości, kiedy ten samochód jest środkiem trwałym. Natomiast na pewno samochody leasingowane, czy też w najmie długoterminowym mogą tutaj stanowić wyzwanie, jeśli chodzi o rozliczenia, szczególnie na przełomie roku 2025 i 2026. Na ten moment nic nie przychodzi mi innego do głowy, jak poczekać na interpretację, na jakieś oświadczenia ministerstwa, po to, żebyśmy wiedzieli, w jaki sposób te samochody rozliczać. A ja zachęcam Cię do tego, żeby się zerknęła do naszego poradnika Samochód w firmie. Osoby, które zakupią ten poradnik po 1 października 2024 roku, otrzymają również aktualizację na początku 2025, dlatego że wiemy, że te przepisy już się zmieniają, natomiast czekamy też na indywidualne interpretacje, czy też w ogóle na jakieś oświadczenia, żebyśmy mogli jasno wypowiedzieć się, w jaki sposób rozliczyć koszty leasingów czy innych na przełomie tych dwóch lat. Link do poradnika znajdziesz w opisie tego filmiku, a ja trzymam za Ciebie kciuki, życzę miłego dnia i do usłyszenia kolejnym razem.